Witaj. Nazywam się Alternatywny Krzesimir. W dzisiejszym dynamicznym świecie, pełnym zmian i niepewności, napotyka się różnorodne problemy zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Kluczem do sukcesu nie jest unikanie tych problemów, lecz umiejętność skutecznego ich przezwyciężania. Proces ten wymaga zrównoważonego podejścia, które obejmuje samorefleksję, elastyczność myślenia i skuteczne strategie rozwiązania problemów. Samorefleksja jako początek rozwiązania. Pierwszym krokiem do wyjścia z napotkanych problemów jest zanurzenie się w procesie samorefleksji. Pozwala to na głębsze zrozumienie korzeni problemu oraz własnych emocji i reakcji na sytuację. Być może trudności wynikają z braku umiejętności radzenia sobie z stresem, czy też z niewłaściwej oceny sytuacji. Samorefleksja umożliwia zidentyfikowanie obszarów do poprawy i określenie, jakie zmiany są konieczne. Elastyczność myślenia jako narzędzie adaptacji. Elastyczność myślenia jest kluczową umiejętnością w radzeniu sobie z problemami. Zamiast uparcie trzymać się jednego podejścia, warto być otwartym na alternatywne rozwiązania. Elastyczność pozwala dostosować się do zmieniających się okoliczności i znaleźć kreatywne drogi wyjścia z sytuacji. Warto pamiętać, że nie zawsze pierwsze rozwiązanie jest najlepsze, a elastyczność myślenia umożliwia eksperymentowanie z różnymi strategiami. Strategie rozwiązania problemów jako kluczowa umiejętność. Skuteczne strategie rozwiązania problemów stanowią trzeci filar wyjścia ze wszelkich trudności. Jednym z podejść jest podzielenie problemu na mniejsze, bardziej zarządzane części, co ułatwia znalezienie konkretnych rozwiązań. Ponadto, analiza konsekwencji każdej opcji pomaga ocenić, która decyzja jest najbardziej korzystna. W sytuacjach, gdzie własne siły nie wystarczają, ważne jest także umiejętne korzystanie z dostępnych zasobów i poszukiwanie pomocy specjalistycznej. Umiejętność utrzymywania pozytywnego nastawienia. W trakcie radzenia sobie z problemami, utrzymanie pozytywnego nastawienia odgrywa kluczową rolę. Optymistyczne podejście sprzyja twórczemu myśleniu i wzmacnia wiarę w własne możliwości. Nawet w najtrudniejszych sytuacjach, szukanie pozytywów i skupianie się na rozwiązaniach zamiast na problemie pozwala utrzymać równowagę psychiczną. Podsumowanie: sztuka przezwyciężania problemów. Wnioskiem jest to, że wyjście ze wszystkich napotkanych problemów bez szwanku wymaga holistycznego podejścia. Samorefleksja, elastyczność myślenia, strategie rozwiązania problemów i pozytywne nastawienie stanowią kluczowe elementy tego procesu. Wspólnie tworzą one sztukę przezwyciężania problemów, umożliwiającą nie tylko pokonywanie trudności, ale również rozwijanie się i stawanie się bardziej odpornym wobec przyszłych wyzwań. Pozdrawiam. Alternatywny Krzesimir.